Równania wykładnicze. Wyglądają niebezpiecznie, a na dobrą sprawę są mega proste. No ale czym to jest? Normalne równanie, ale masz po prostu jakiegoś x-a w wykładniku, są jakieś potęgi. Najprostsze, klasyka gatunku, trzy do x jest dziewięć. No do której potęgi trzeba podnieść trzy, żeby było dziewięć. No tutaj raczej każdy wie i widzi, że to jest dwójeczka, bo trzy do drugiej to jest dziewięć. Zrobiliśmy na dobrą sprawę, to wykorzystaliśmy logarytm. Logarytm na podstawie trzy z dziewięciu równa się x. Jeżeli ktoś tego nie czai, no to też warto sprawdzić mój film o logarytmach. Ale co jeżeli dostajemy jakiś bardziej skomplikowany przykład? Mianowicie, nie wiem, na przykład cztery x plus dwa równa się szesnaście. Tutaj też moglibyśmy zastosować logarytm i by nam wyszło, że logarytm na podstawie cztery z szesnastu jest równy x plus dwa, tam wychodzi dwa, x plus dwa, no i wychodzi nam x równe zero. Ale też możemy zrobić to w drugą stronę. Widzimy, że szesnaście to jest cztery do drugiej, więc sobie zamienimy. No i teraz mamy to, czego będziemy zawsze szukać w jakichkolwiek równaniach wykładniczych. Czyli mieć po prostu tą samą podstawę. Jeżeli mamy tą samą podstawę, no to po prostu wystarczy przyrównać to, do której potęgi jest to podniesione. Czyli x plus dwa w takim razie musi być równe dwa, żeby ta strona była równa tej. No i tu widzimy, że to jest dokładnie to samo, co mieliśmy wcześniej, czyli x równe zero. No i tutaj mamy już trochę bardziej skomplikowany przykład. Mamy więcej x'ów, więcej w ogóle wyrazów w tym samym naszym równaniu, no ale znowu musimy zrobić tak, żeby po lewej stronie była jakaś liczba podniesiona do potęgi i po drugiej stronie była ta sama liczba podniesiona do jakiejś innej potęgi. No i tutaj widzimy, że gdzieś tam wszystko, co mamy wokół, kręci się wokół jakiejś dwójki, no bo tu mamy dwójkę, tu mamy czwórkę, tu mamy czwórkę, no widzimy, że to wszystko to są jakieś potęgi dwójki, więc teraz to jakoś pozamieniajmy tak, żeby wszędzie mieć dwójkę i uporządkujmy tak, żeby po lewej stronie była jakaś dwójka do jakiejś potęgi i po prawej dokładnie to samo. Tu widzimy, że to jest jedna czwarta, no to jest jeden, jedna druga, na dobrą sprawę do drugiej potęgi. Teraz mamy tutaj dwa, pięć do x, to sobie zostawimy na razie. No i tu mamy cztery, to jest dwa do drugiej. No i wiemy, że to jest dwa do drugiej, potem do pięć x, czyli koniec końców dwa razy pięć x. I z jednej drugiej dwójkę możemy zrobić po prostu zamieniając sobie dwójkę na jedną drugą i po prostu trzeba wrzucić minusa tutaj, więc elegancko wrzucamy minus, pyk, cyk. Jest to wszystko zrobione, podstawy działań na potęgach. No i tutaj wystarczy nam jeszcze tylko to wrzucić na jedną dwójkę i jesteśmy w niebie. Tutaj mnożymy dwie potęgi, więc po prostu wystarczy dodać. Czyli będziemy mieli dwa do pięć, dodać x, no i jeszcze dodać minus dwa, czyli koniec końców minus dwa i to jest dwa do dziesięć x. No i teraz jesteśmy w złotej sytuacji, wszystko <clears throat> nam się elegancko ułożyło, bo mamy to samo, mamy tą samą liczbę w podstawie potęgi, więc po prostu możemy jedno z drugim przyrównać. Tu mamy pięć plus x minus dwa, no czyli na dobrą sprawę będzie trzy, więc od razu sobie napiszemy, że to będzie trzy plus x, a tutaj mamy dziesięć x. No i teraz wystarczy to uporządkować, zostaje nam trzy, tam zostaje dziewięć x, no i prosta odpowiedź, x równe jedna trzecia.
Tutaj kolejny przykład, też troszkę bardziej tej wykwintny, może coś tutaj jest nie ten teges, no ale widzimy, że mamy tutaj jakąś dziwną liczbę trzydzieści jeden, no i tu mamy jakieś piątki. No widzimy, że to jest pięć piątek, możemy tutaj ewentualnie, jako że one są dodawane, możemy sobie po prostu wyciągnąć elegancko przed nawias pięć x. No i wiadomo, z tego nam zostanie pięć do drugiej, czyli po prostu dwadzieścia pięć. Z tego zostanie nam pięć do pierwszej, czyli pięć. No i z tego zostanie nam pięć x przez pięć x, czyli po prostu jeden. No i to ma być równe trzydzieści jeden. Zobaczmy, co nam tutaj wychodzi. Tutaj wychodzi nam równo razy trzydzieści jeden i to też jest trzydzieści jeden. Hmm.
O ironio!
Oczywiście, jeżeli są jakieś takie dziwne rzeczy, nie ma równych podstaw, no to zazwyczaj gdzieś tam prędzej czy później musi się to skrócić, no i gdzieś może trzeba szukać takich rzeczy. Więc to akurat idealnie się ułożyło, skreślamy jedno z drugim, wychodzi nam pięć x równe jeden. No i tutaj pamiętamy, że jeżeli mamy potęgi, no to jeżeli chcemy dostać jeden jako wynik potęgi, no to musimy podnieść obojętnie jaką liczbę do zera, czy po prostu będzie x równe zero. Równie dobrze moglibyśmy mieć teoretycznie sytuację, w której mamy różne podstawy, no i wtedy co zrobić? No tutaj musimy już się posłużyć troszkę logarytmami. Zobaczmy, że trzy do x na dobrą sprawę możemy sobie rozbić z naszych praw na trzy do x razy trzy do czwartej. No i to wszystko jest równe dwa do x. No i teraz gdy sobie podzielimy przez dwa do x, będziemy mieli dwa przez trzy, to wszystko oczywiście do potęgi x, równa się trzy do czwartej. No i teraz już stąd widać, że prosto dostajemy logarytm. Wychodzi nam elegancko, że logarytm o podstawie dwie trzecie z trzy do czwartej, czyli na dobrą sprawę osiemdziesiąt jeden, to jest właśnie nasze x. Tutaj oczywiście też możemy się trochę pobawić na logarytmach, uprościć to. Wiemy, że ze zmiany potęgi po prostu logarytm zwykły osiemdziesiąt jeden, tutaj logarytm dwie trzecie, czyli na dobrą sprawę tutaj możemy sobie znowu zamienić to bardziej na trójkę. Jeżeli to był nasz x, no to teraz wychodzi, że to możemy sobie mieć znowu na trójkę do czwartej potęgi, co było w sumie trochę głupie, że to zrobiliśmy wcześniej. I wychodzi nam cztery logarytmy z, tu mieliśmy trzy do czwartej i tą czwórkę sobie tutaj zdjęliśmy przez logarytm. No a tutaj z prawa dzielenia widzimy, że to po prostu będzie logarytm dwa minus logarytm trzy. No i w ten sposób trochę ładniej to wygląda. Więc tak po prostu wyglądają równania wykładnicze, mega proste. Jedyne co, to trzeba znaleźć po prostu sobie gdzieś wspólną potęgę. No i w ten sposób mamy wszystko rozwiązane.